Ale klimat, ja cię kręcę. Do tego ta mgła, ta wilgoć, atmosfera grozy. Ha, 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 ha. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Dziś będą opowieści dziwnej treści, także zasiądź wygodnie. Zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Miałem nagrać coś w aucie, ale kiedy zobaczyłem taki klimat, nie ma opcji. Wysiadamy i nawijamy. Ostatnio jak tu byłem, panowie wyszli na prowadzenie. Dziś widzę, wyszły na prowadzenie panie. Ach, role się odwróciły. Ale klimat, ja cię! Wypadałoby się przeżegnać, kiedy wchodzimy na ziemię świętą. Ha, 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 ha. No normalnie jak patrzę na ten kościół, to atmosfera grozy. Do tego zobaczcie te filary takie porośnięte mchem. To wszystko zrobiło się takie ciemne. Te mury zrobiły się ciemne. Kiedy nie ma wilgoci w powietrzu, one są bardziej szare. A kiedy jest wilgoć, zrobiły się takie, zobaczcie, mroczne, takie wilgotne, brązowawe. Piękne to jest. Powiem wam, to jest nadzwyczajne, że nawet Kościół potrafi zmieniać kolory w zależności od tego, jaka pora roku, jaką mamy pogodę. Jest petarda. Dlaczego takie miejsce? <laughs> Ponieważ wiele pań, jak się okazuje, są upiorami. Dlatego wolę tu opowiadać opowieści dziwnej treści, żeby znów jakiś upiorek się do mnie nie przykleił, żeby mnie nie nękał po nocach. Jak wiecie, wszystkie opowiadania, nagrania w całości, bez cięć, bez montażu, bez przygotowania. Także mogę narozrabiać. Mam nadzieję, że już zająłeś odpowiednią pozycję.
Zaparzyłeś co trzeba, otwarłeś co trzeba, odpaliłeś co trzeba. Niedawno wam wspominałem, że mam takiego starszego znajomego, którego od czasu do czasu gdzieś tam spotkam, a on się bardzo lubuje w opowieściach dziwnej treści, zwłaszcza jeśli tyczy się to kobiet, rozstań, rozwodów, <laughs> afer, ślubów i innych rzeczy. Ma sporo znajomych i praktycznie za każdym razem, kiedy się spotkamy, nawija mi makaron na uszy, a może prawdę, kto wie, jak to faktycznie jest z tymi paniami, czy są takie okrutne, czy powinny mieszkać gdzieś tam na czubku w wieży, zamknięte na 7 spustów upiorki jedne, <laughs> albo tam w baszcie. No, ponieważ z jego opowieści jeszcze <laughs> nigdy nie wynikło, że zrobiły coś dobrego. Zawsze <laughs> jak go spotkam i coś mi opowie, no to włosy stają mi dęba, dostaję gęsiej skórki. Te opowieści są jak opowieści z krypty, za każdym razem przerażające wręcz. Ha, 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 ha. No, takie różne ma opowieści. No i tym razem opowiedział mi, jak to jego znajomego, ex-żona już w tej chwili, spał z wrogiem przez prawie 30 lat. Wyobraźcie to sobie. Spał z wrogiem w tym samym łóżku, razem jedli śniadania, <laughs> razem jedli obiady, kolacje, spędzali wspólnie noc, wyjeżdżali wspólnie na różne urlopy, wyjazdy, wakacje, spotkania rodzinne razem spędzali, święta. Wtedy jeszcze nie wiedział, że spędził tyle lat ze swoim największym wrogiem. <laughs> Ja pierniczę, powiem wam, jakie to jest, dla mnie to jest dziwne, jak można tyle lat z kimś być, kogoś nienawidzić. Nienawidzić i czekać na ten odpowiedni moment, żeby wreszcie się zemścić. Uśmiechać się do kogoś, niby dbać o kogoś. <laughs> No, herbatkę mu przynosić, jak się przeziębi.
I czekać na ten odpowiedni moment, żeby wreszcie można było się zemścić, żeby wreszcie można było ściągnąć maskę i pokazać, kim się jest naprawdę. Naprawdę mnie to zastanawia, jak długo można odgrywać rolę. Zobaczcie, jakie tutaj jest zaszronione, bo tutaj słońce nie pada po tej stronie. Kurczę, że ja tu nie zajrzałem, kiedy były naprawdę te siarciste mrozy. Pewnie to wszystko było takie oszronione. Jak ja lubię takie rzeczy, zamczyska jakieś, stare kościoły, jakieś fortece, malborki, chęciny, pałace w Łańcucie i smoki wawelskie. Ale jest klimat, jacie! Naprawdę wygląda to mrocznie, nie? No i wczoraj spotkałem go ponownie, opowiedział mi historię, jak to jego znajomy po 30 lat usłyszał od swojej <laughs> ex-żony po wszystkim, jaki to z niego jest okrutny człowiek, i zadał jej po wszystkim pytanie. Po spędzonych 30 latach razem zadał jej pytanie, to jak ty to zrobiłaś, że 30 lat ze mną wytrzymałaś, skoro ty mnie tak mocno nienawidzisz, ponieważ postanowiła zabrać mu połowę majątku. Zobaczcie, jakie tutaj jest obrośnięte mchem to. Takie zielone, mszyste się zrobiło od tej wilgoci. Z tej strony jest cień o tej porze roku. Ja! I love it! <laughs> Nygus, po polsku zapomniałeś? Chcę być nowoczesny. Jak Weroniki, Jessiki, Angelki i Pamelki. Zadał jej pytanie, jak potrafiłaś tyle lat wytrzymać? No, słuchajcie, ja sobie osobiście tego nie wyobrażam, żeby być z kimś tyle lat, do kogo pała się nienawiścią. Chyba dobrze się wyraziłem. Tak się mówi? Pała się nienawiścią? Na kogo się patrzeć nie może. Bo jak się okazało, po jej wypowiedzi, po tym wszystkim, kiedy już się rozliczyli, kiedy już się rozstali i zadał jej to pytanie, gdzie wszystkie sprawy pomiędzy nimi zostały już rozwiązane, nie było nic do domknięcia. Wtedy ona nagle Wypomniała mu wszystko, nawet z czasów, kiedy jeszcze <laughs> nie byli małżeństwem. Zobaczcie, jakie one są mściwe, pamiętliwe. Potrafią czekać na ten odpowiedni moment 30 lat. Czy wy jesteście w stanie to pojąć? Ja bym nie potrafił. Uśmiechać się do kogoś, dbać o kogoś, spędzać z nim czas, iść z nim do łóżka, wychowywać komuś dzieci, sprzątać chatę, robić śniadania, wstawiać pranie, spać z kimś w jednym łóżku, uprawiać z kimś, do kogo pawam aż taką nienawiścią. Przecież to są opowieści grozy normalnie. <laughs> Ale klimat! Ja cię kręcę. I te latarnie. Aż mnie ciary przeszły. Po tym wszystkim, jak jej zadał pytanie, potrafiła mu nawet przypomnieć, że kiedyś jeszcze, kiedy nie byli małżeństwem, pamiętasz, jak byliśmy u jakiejś tam kuzynki na weselu i pod wpływem alkoholu wypiłeś wtedy za dużo, a prosiłam cię, żebyś nie pił aż tyle. Powiedziałeś do mnie kilka słów za dużo i mi ubliżyłeś. Słuchajcie, podobno gościa zamurowało po tym wszystkim, co ona mu wypomniała. Okazało się, że ona pamięta najmniejsze szczegóły. On już dawno o tym wszystkim zapomniał, nie brał nawet tego wszystkiego pod uwagę. A ona sobie to wszystko tak kodowała w głowie, się jej zapytał, to po co wzięłaś ze mną ślub? Po co założyłaś ze mną rodzinę? Bo wiedziałam, że kiedyś ten moment nadejdzie. <laughs> No. Słuchajcie, dla mnie to jest niewyobrażalne. Gdyby to było tylko, wiecie, takie gadanie z jej strony, że wiedziałam, że nadejdzie, że to, ale nie miałaby tych powodów, nie pamiętałaby tych szczegółów, drobnostek sprzed 30 lat, to można by było sobie pomyśleć, no baba pierdzieli głupoty, nie ma co powiedzieć, więc w ten sposób się tłumaczy, wymiguje z tego wszystkiego. Ale ona naprawdę pamiętała każdy najdrobniejszy szczegół, który miał na nią wpływ, który ją zabolał.
I ona ten ból w sobie kumulowała, zbierała go w sobie latami. To wszystko sobie zapamiętywała, nie wiadomo, może zapisywała nawet. <laughs> O pamiętniku nic nie wspominał. No i nagle jak się rozwiedli, okazało się, że ona o tych wszystkich najdrobniejszych przewinieniach, <clears throat> o tych wszystkich szczegółach, które jej nie pasowały, gdzie potraktował ją źle, odezwał się źle, postąpił nie tak, jak ona chciała według jej myśli, ona wiedziała, że ten moment nadejdzie. Ona czekała na to 30 lat, żeby faceta po prostu doszczętnie zniszczyć. No, żeby zniszczyć mu życie, żeby zniszczyć mu zdrowie, bo pod koniec dawała mu tak czadu, dawała mu tak popalić, była tak nieznośna, tak złośliwa, tak mściwa, wiecie, wredna, że chłop dostał podobno nadciśnienia, nie pił, nie palił, prowadził zdrowy tryb życia, dostał nadciśnienia, problemów z sercem, z tych nerwów, z tego wszystkiego. Bardzo często u facetów właśnie <clears throat> w taki sposób to się kończy. Takimi dolegliwościami zdrowotnymi. Nawet jak sobie nie pozwalasz na różne używki. No. A na koniec wzięła rozwód. Jeszcze opierdzieliła go z połowy majątku. A najlepsze jest to, że kolejny <clears throat> przypadek, niedawno wam opowiadałem podobny, kolejny przypadek <laughs> identyczny, gdzie kobieta była na utrzymaniu faceta całe życie. Praktycznie żadnego dnia w swoim życiu nie musiała przepracować. Miała wszystko podane na tacy. Potrafiła się latami maskować. Kiedy dzieci dorosły, wszystko już było ogarnięte. Postanowiła wyciągnąć w stosunku do niego konsekwencje. No i się zemściła z premedytacją. Jeszcze mu to w oczy powiedziała. I wszystko dokładnie przypomniała, co się działo, jak się do niej odezwał, kiedy to się stało. I z uśmiechem na twarzy mu powiedziała, bo wiedziałam, że kiedyś ten moment nadejdzie. <laughs> Ja pierniczę, słuchajcie. No naprawdę opowieści z krypty Dla mnie to jest przerażające, żeby tyle lat z kimś spędzić po to, żeby nadszedł ten moment, żeby można było w końcu się na nim odegrać i zemścić. No powiem wam, że <laughs> panie są bardzo, ale to bardzo wytrwałe i bardzo, ale to bardzo pamiętliwe. I wielu z was pisze w komentarzach: Nygus, a na starość kto ci szklankę wody poda? Jak sobie to wszystko tak przeanalizowałem, te moje przejścia z tymi moimi ex i w ogóle, jakie mieliśmy przeboje, też nie byłem święty, też czasem powiedziałem kilka słów za dużo. Potrafiłem się odezwać chamsko, bez szacunku, tak, też mi się zdarzyło, ponieważ no już w pewnym momencie miałem to w dupie i nerwy mi puściły, mówię, już mam tego dosyć, nie da się tak dłużej. Mówię, jak zabierze tobołki i pójdzie, to będzie problem z głowy, nie będę musiał jej wyganiać. <laughs> Nie, one są uparte i po trupach do celu. Jak sobie tak przypomnę te wszystkie sytuacje, to gdybym ja teraz od nich był zależny, gdybym nie potrafił wkoło siebie sam czegokolwiek zrobić i miałbym na nich polegać, na tej szklance wody i w ogóle, jak sobie przypomnę to spojrzenie wtedy, tą mściwość, tą wściekłość w tych oczach, w tym spojrzeniu, to mi się automatycznie pić odechcewa i nawet czuję się o wiele lepiej. Już się czuję lepiej, już nie potrzebuję niczyjej pomocy. No, bo wam wspominałem, że wyliczycie na to, że ta druga połówka o was zadba na starość, ale zanim to się stanie, dobrze się zastanówcie, wyciągnijcie sobie wnioski, zróbcie sobie rachunek sumienia, jakim byliście dla niej partnerem. Czy faktycznie zasłużyliście sobie na to, żebyście byli przez nią zaopiekowani? Czy może macie coś pod skórą, a wtedy, kiedy nie będziecie mogli już sami funkcjonować, może się okazać, że to jest idealny moment, żeby na was się zemścić. Wtedy nawet będziecie bezbronni. Tyle ode mnie. Jak się podobało, łapeczka, komentarz, pozdrowionka. Do usłyszonka. Ha, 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 ha.